Witam, witam. New quest, Contest of Elements, is up for the first time, and as a first we have Holy Element. We also have new portal and two new heroes, so it's time to review second one, Zandria. Gosh, I have huge issue to guess is that male or female hero, but in my language there's a rule that says if name ends with letter A, it's a female. So I will treat Zandria as female. Zandria is Holy Faction Paladin, so if you'll give her emblems, she will have chance to increase her defense. She's a part of Super Elemental Family, so this gives her a bonus. A Super Elemental Family makes mono teams even stronger. For each ally who has the same element as this hero, a shield with this hero's element is replaced with a power gem. The power gem deals a 20 damage to a random enemy each turn until it is matched. Power Gem can only spawn on regular shields that match the element of this hero. Only 5 power gems per element can be on the board at the same time. So this works like Underwild gems, but Zandria doesn't need to use skill to create them. She also has passive. This character's troop deal 100% more additional damage against the weaker element. This character receives 10% less additional damage from troops of stronger element. That's cool. So if, for example, Tile would do 120 damage and 20% from this came from troop, Zandria will deal 140, and at the same time she will take less damage from dark heroes. Zandria has 756 on attack, 819 on defense, and 1549 on HP. So attack power is below average, defense is good, and HP are great. Giving her emblems might be tricky because she's a reviver and AoE, but on Paladin 3 there's no huge difference.
I know that some guys will prioritize attack and some will pick defense, and difference will be only 30 points in attack with defensive build. So yeah, not huge change. I would build her for defense and she would have 840 on attack, 960 on defense and 1670 on HP. Attack is still a bit low, but defense and HP are huge. If you will limit break, her stats will be better, of course. Mana speed is very slow, so she needs 13.5 tiles to go off. I was trying different things, but I wasn't able to speed her up to 9, even with costume Sif. So looks like 10 is minimum. Her Unwavering Devotion deals 210% damage to all enemies, deals additional 20% damage per each holy shield on the board, up to 450% damage in total. Each fallen ally has a 20% chance to be revived with 40% HP. Each holy shield on the board increases the chance to be revived by 5% up to 80% chance in total. So let's break it down. Deals 210% damage to all enemies, with plus 20% additional damage per each shield on the board, up to 450% damage. Okay, so from experience with Octros, we can say that it works better on defense than on attack, because on attack you need those tiles to charge your heroes. Basic damage 210% is like 300 damage, with her attack stat, of course. To reach 450%, you need 12 tiles on the board. So on attack, you won't see this very often. Even on defense, she might have issue with using full power. Each fallen ally has a 20% chance to be revived with 40% HP. Each holy shield on the board increases the chance by 5% up to 80% in total. Okay, so 20% chance to revive a fallen ally with 40% HP. 40% HP after revive is cool. 20% chance is low.
Okay, plus 5% per each holy shield on the board, up to 80%. So again, you need 12 tiles on board. That's a lot. So 80% will be something really rare, but on defense, even 50% works like 100%. So 6 or 8 tiles might be enough to make her good reviver. Is Zandria good? Yes, but I'm still trying to figure out if she can be useful on attack outside rush. But hey, people are using Alfriki or France, so maybe I'm a bit too skeptical. Maybe it's because I don't like Octros on attack, because it's hard to use him with full power. Anyway, Zandria has good defensive class, good stats that gives her a lot of sustain, nice family bonus, great passive and really good skill. Unfortunately, she's very slow and she relies on tiles on the board. That's why she's better on defense. She's the first true yellow reviver and first that is not green who can be ready with 6 tiles on rush. With 12 holy shields on the board, she hits really strong and 80% chance to resurrect allies is crazy. But huge advantage of Mother North or Costume Albi is that they can resist negative effects. Zandria is a paladin and she's super tanky, but she can be silenced or blocked. Of course, if you're fighting against her, it's nice to have Crave Crush or Zabok on your team, and of course, matching yellows reduces her power. But of course, she will work well paired with Kalo on defense. On Titans, she won't help you much. She has passive that can be useful, but her attack stat is not that high. On Bloody Battles, Resurrection have no effect, so she's losing half of her special skill and she's very slow, so not perfect option there. On Buff Booster, she could be cool if she would hit with same power every time, but she's random. She can hit for 300 or 700. Of course, with some buffs active, she could hit really hard, and she's very slow, so buffers will hit first.
On Rush, she will be ready after 6 tiles. You need less tiles to launch her, so it's easier to use her with full power. And her resurrecting skill is great. I'm sure we'll see her on top teams on Rush very soon. Overall, Zandria is a really good defensive hero. Good class and great stats and passive that makes her really tanky. Good skill, but just because it relies on the holy shields on the board, it will work better on defense. On attack, Zandria still can be good even outside Rush, but will have to be paired with heroes like Riz or Costume Sif. Without them, it will be really hard to use her, but definitely she'll be absolute powerhouse on the Rush defense. I think she's worth darts and emblems, but I don't think I would give her ethers. There are many heroes that are more versatile and better for limit break. So let me know what you think about her. If you like this video, please hit like button. If you don't want to miss future reviews and test drives, remember to subscribe. Good luck with your summons and see you next time. Witam w polskiej wersji. Mamy nowe zadanie, rywalizacja żywiołów. I jako pierwszy żywioł dostaliśmy świętość. Oczywiście mamy do tego też portal, bardzo tani, wiadomo. I dwóch nowych bohaterów, więc czas na recenzję drugiego z nich o imieniu Zandria. A Jezu, mam straszną trudność, żeby ocenić, czy to jest baba, czy chłop. Natomiast jak wiecie, mamy w języku polskim zasadę, że jeśli imię kończy się na literę A, to jest kobieta, więc przyjmijmy, że Zandria jest kobietą. Kimkolwiek by Zandria nie było, jest paladynem frakcji świętości, więc jeśli dacie jej talenty, będzie miała szansę zwiększyć swoją obronę. Jest częścią rodziny superżywiołaków. Rodzina superżywiołaków jeszcze bardziej zwiększa siłę monodrużyny. Dla każdego sojusznika, który ma wspólny żywioł z tym bohaterem, tarcza z żywiołem tego bohatera zostaje zastąpiona przez klejnot mocy. Klejnot mocy zadaje 20 obrażeń losowemu przeciwnikowi w każdej turze do czasu, gdy zostanie połączony.
Klejnoty mocy mogą pojawić się tylko na zwykłych tarczach dopasowanych do żywiołu tego bohatera. No i oczywiście można je użyć 5 razy podczas zadania. Ok, więc jeśli chodzi o te stawianie klocków mocy, to jest bardzo fajne, działa jak klejnoty podziemia, natomiast w tym przypadku Zandria nie musi używać swojej umiejętności specjalnej, żeby takiego klocka postawić. I ma również umiejętność pasywną. Oddziały tej postaci zadają o 100% więcej obrażeń dodatkowych wobec słabszego żywiołu. Ta postać ponosi o 10% mniejsze obrażenia dodatkowe od oddziału silniejszego żywiołu. A więc to jest bardzo spoko pasywka. Przyjmijmy dla przykładu, że pojedynczy klocek Zandrii uderzyłby za 120 obrażeń, z czego 20% wynika z podbicia oddziału, na przykład magicznego. Więc dzięki tej pasywce Zandria nie zada pojedynczym klockiem 120 obrażeń, a 140. I w tym samym, jakby w tą samą stronę mniej obrażeń otrzyma od mroku. Zandria ma 756 ataku, 819 obrony i 1549 punktów życia. Więc siła ataku jest troszkę poniżej średniej, jeśli porównamy do nowych postaci. Obrona jest dobra, a punkty życia są fantastyczne. Dawanie jej talentów może wydawać się takie podchwytliwe, ponieważ ona jest wskrzeszaczem, ale też bohaterem zadającym obrażenia obszarowe. Natomiast w drzewku paladyna nie ma dużej różnicy. Wiem, że niektórzy zbudują ją pod atak, inni będą budować ją pod obronę, a różnica w ataku to będzie zaledwie 30, więc wsioryba. Ja bym ją zbudował pod obronę mimo wszystko, miałaby 840 ataku, 960 obrony i 1670 punktów życia. Więc atak jest niski nadal, natomiast obrona i punkty życia są ogromne. Natomiast jeśli byście przełamali tą postać, to te statystyki oczywiście będą dużo wyższe. Szybkość many jest bardzo wolna, więc potrzebuję 13,5 klocka, żeby się odpalić. I próbowałem różnych rzeczy i nie byłem w stanie przyspieszyć jej do 9 klocków, nawet z kostiumową Sif brakowało mi dosłownie 1%, więc wygląda na to, że 10 klocków to jest minimum, które ona będzie potrzebowała. Jej niezachwiane oddanie zadaje 210% obrażeń wszystkim wrogom, zadaje dodatkowo 20% obrażeń za każdą tarczę światłości na planszy, łącznie do 450% obrażeń. Każdy poległy sojusznik ma 20% szans na ożywienie z 40% punktów życia. Każda tarcza światłości na planszy zwiększa szansę ożywienia o 5%, maksymalnie do 80%.
Rozbijmy to na mniejsze. Zadaje 210% obrażeń wszystkim przeciwnikom i dodatkowe 20% za każdą tarczę światłości, aż do 450%. Ok, więc z doświadczenia między innymi z Oktrosem wiemy, że ta umiejętność działa dużo lepiej w obronie niż w ataku, ponieważ w ataku musicie zużyć te klocki, żeby ją załadować. Więc te bazowe obrażenia 210% to jest około 300 obrażeń przy jej ataku. Żeby osiągnąć te 450% potrzebujecie 12 klocków mieć na planszy, więc w ataku zbyt często takiej sytuacji nie będziecie widzieli. I powiem szczerze, że nawet kiedy będzie stała w obronie, to żeby było 12 klocków światłości w momencie, kiedy ona uderza, to będzie pewnie rzadkość. A każdy poległy sojusznik ma 20% szans na ożywienie z 40% punktów życia i 5% zwiększa się szansa za każdą tarczę światłości do 80%. Ok, więc te 20% szans na wskrzeszenie to nie jest zbyt dużo, natomiast 40% punktów życia po wskrzeszeniu to już jest bardzo spoko. Także 20% szans na wskrzeszenie to jest niezbyt duża wartość, natomiast plus 5 za każdą tarczę do 80%. Natomiast nadal, może inaczej znów, będziecie potrzebowali 12 klocków na planszy, to jest bardzo dużo. Więc te 80% to również może być coś bardzo rzadko widzianego, natomiast bądźmy szczerzy, w obronach to nawet te 50% Matki Mróz działa praktycznie jak 100%, więc 6 czy 8 klocków światłości powinno na planszy wystarczyć, żeby była dobrym wskrzeszaczem. Czy Zandria jest dobra? Tak, jest dobra, natomiast nadal staram się rozkminić, czy jest na tyle dobra, żeby mogła być używana w ataku poza szturmem. Natomiast okej, no ludzie grają i Alfriką, i Francem poza szturmem, więc kto wie, może ja jestem trochę zbyt sceptyczny, może to wynika z tego, że nigdy nie lubiłem grać Oktrosem w ataku, wolałem wybierać inne postacie, bo ciężko było użyć go z pełną mocą, natomiast Oktros potrzebuje 8 klocków do pełnej mocy, Zandria 12, więc też jest różnica. Wracając do Zandrii, ma dobrą defensywną klasę, dobre statystyki, które dają jej sporo wytrzymałości.
Fajny bonus rodziny, świetną pasywkę i bardzo dobrą umiejętność. Niestety jest bardzo wolna i bazuje na klockach, które są na planszy w momencie odpalenia umiejętności specjalnej. Dlatego będzie lepsza w obronie niż w ataku. Jest pierwszym takim prawdziwym żółtym wskrzeszaczem i pierwszym wskrzeszaczem, który nie jest zielony i będzie możliwy do odpalenia po 6 klockach na szturmach. Wiem, mamy Nadjeżną, ale Nadjeżna robi to na drugim ładunku. Z 12 klockami na planszy będzie w stanie uderzyć bardzo mocno, a 80% szans na wskrzeszenie poległych sojuszników to jest jakiś obłęd. Natomiast oczywiście ogromną przewagą Matki Mróz czy kostiumowego Albiego jest właściwie ich klasa i to, że mogą się oprzeć negatywnym efektom. Zandria jest paladynem, jest niesamowicie wytrzymała, natomiast można ją wyciszyć albo zablokować. Oczywiście jeśli walczycie przeciwko niej, fajnie jest mieć w drużynie Crave Crusha albo Zaboga. No i oczywiście łączenie żółtych klocków osłabia jej siłę. A przy obecnej mecie wojennej to jest raczej oczywiste, że gramy też żółtymi postaciami, chociaż na szturmach to bywa akurat różnie. Natomiast oczywiście Zandria będzie świetnie chodziła w parze z Kalo, jeśli chodzi o obronę. W walce z tytanami zbyt wiele nie pomoże. Jej pasywka akurat mogłaby być przydatna do zwiększenia siły uderzenia z oddziału, natomiast jej atak sam w sobie nie jest zbyt wysoki. Jeśli chodzi o krwawe jatki, tam wskrzeszenie nie działa, więc Zandria traci połowę swojej umiejętności specjalnej. Dodatkowo jest bardzo wolna, więc tam bym jej nie używał. Na podbitych ulepszeniach mogłaby być spoko, podobnie jak Kufu, właśnie gdyby za każdym razem uderzała z tą samą mocą. Kufu za każdym razem wali po 450 plus pasywka, a u niej nie wiadomo. Przy bardzo wolnej manie to może być za mało. Natomiast tutaj jeśli sobie porównamy te obrażenia, no 210 to zada 300 obrażeń, a 450 to zada ponad 700. Tylko nie wiemy, jak mocno uderzy, więc to jest wielka niewiadoma. Oczywiście jest bardzo wolna, więc zazwyczaj będzie gotowa już mając na sobie jakieś podbicia, ale nadal jest bardzo losowa. Jeśli chodzi o szturmy, tam będzie gotowa po 6 klockach. A potrzebujecie mniej klocków, żeby ją załadować, więc jest łatwiej użyć jej umiejętności specjalnej z pełną mocą.
A jej umiejętność wskrzeszania jest świetna i jestem pewien, że wkrótce pojawi się w topowych drużynach, jeśli chodzi o szturm. Podsumowując, Zandria jest bardzo dobrym bohaterem defensywnym. Dobra klasa, statystyki i pasywka, które sprawiają, że jest bardzo wytrzymała. Dobra umiejętność specjalna, natomiast z racji tego, że ta umiejętność bazuje na klockach na planszy, będzie oczywiście działała lepiej w obronie. Jeśli chodzi o atak, Zandria nadal może być przydatna, nawet poza szturmem, natomiast potrzebowałaby być sparowana z odpowiednimi postaciami, na przykład takimi jak Rys czy na przykład kostiumowa Sif. Bez nich będzie ciężko jej używać poza szturmem, natomiast zdecydowanie będzie totalnym wymiataczem właśnie w obronach szturmowych. Myślę, że jest warta strzałek i talentów, natomiast nie do końca jestem przekonany, czy potrzebuje przełamania limitu z prostego powodu. Są postacie, które więcej skorzystają na przełamaniu i są bardziej uniwersalne, więc raczej łamałbym takie postacie. Dajcie znać, co o niej myślicie. Jeśli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych recenzji czy testów, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. Powodzenia w Waszych przyzwaniach. Trzymajcie się. Do zobaczenia.